Cichopek i Kurzajewski moga podpaść w tak wsparli Wielka Orkiestrę Świątecznej Pomocy. W niedzielę 29 stycznia Maciej Kurzajewski celebrował swoje 50. urodziny. Ale wszystko wskazuje na to, że nie była to tego dnia jedyna okazja do świętowania. Prezenter i jego ukochana Katarzyna Cichopek opublikowali tego dnia symbole, które niekoniecznie mogły spodobać się ich pracodawcom. Zagrali w ten sposób telewizji polskiej na nosie. Ten dzień był szczególny dla Macieja Kurzajewskiego i Katarzyny Cichopek. 29 stycznia rozpoczęli w pracy. A potem wzięli się solidnie za świętowanie. Prezenter dostał wspaniały tort z 50 i życzenia od przyjaciół i osobistości ze świata show biznesu. Ale w ten ważny dla siebie dzień nie zapomniał o finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Kurzajewski i Cichopek prowadzą od września 2020 roku Pytanie na śniadanie, ale oboje z Telewizja Polska związani są już od dekad. Nie jest tajemnica, że w ostatnich latach TVP unika informowania o finalach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. A słynne serduszka WOSP trudno ujrzeć w wiadomościach czy programach emitowanych przez publicznego nadawcę. Obecne stosunki Jerzego Owsiaka i TVP nie należą do najcieplejszych. Ta sytuacja trwa jednak dopiero od 2017 roku. Wcześniej wszystkie finały WOSP transmitowane były przez telewizję publiczną, która obecnie o tej wielkiej akcji prawie w ogóle nie wspomina. W głównym wydaniu niedzielnych wiadomości w TVP1 i TVP Info prowadząca program Marta Kielczyk przekazała jedynie krótka informację o odbywającym się finale i celu tegorocznej zbiórki. Trwało to około 13-14 sekund. Wypowiedź nie była też opatrzona żadnym materiałem wideo. Choć zarówno Katarzyna Cichopek, jak i Maciej Kurzajewski są oddanymi pracownikami stacji. Pewnych przyzwyczajeń, a szczególnie wspierania Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy nie zamierzają zmieniać.